Dobry wieczór. W przeglądzie tygodnia dziesiątego grudnia wita Państwa Rafał Darżynkiewicz. Niewątpliwie najważniejszym wydarzeniem ostatnich miesięcy w zielonogórskim sporcie było walne zebranie sprawozdawczo-wyborcze Klubu Sportowego Morawski. W sali kolumnowej Urzędu Wojewódzkiego w obecności członków klubu, zawodników, przedstawicieli władz miasta i województwa zakończyła się era Zbigniewa Morawskiego, a zarazem Klubu Morawski. Stowarzyszenie zmieniło nazwę na Zielonogórski Klub Żużlowy. Dotychczasowy prezes na zakończenie swojego sprawozdania z czteroletniej działalności zrezygnował z funkcji, a zarazem poinformował zebranych, iż nie będzie ubiegał się o stanowisko w zarządzie. Po pięciu godzinach obrad wybrano nowy zarząd, którego celem jest podpisanie umów ze sponsorami, którzy zagwarantują byt sekcji żużlowej. Nowym prezesem został Wiesław Kaczmarek, wiceprezesami zostali Tadeusz Siwek, Leszek Korolewicz i Władysław Szczepuła. Sekretarzem zarządu, a zarazem dyrektorem klubu został Sławomir Mikulewicz. Gościem dzisiejszego komentarza tygodnia będzie wiceprezes Zielonogórskiego Klubu Żużlowego Władysław Szczepuła. W czwartek po raz siódmy w tej kadencji obradowali radni miejscy. Ta sesja w dużej części była poświęcona zasobom mieszkaniowym gminy Zielona Góra. Rajcy podjęli uchwałę w sprawie ustalenia zasad gospodarowania mieszkaniowym zasobem gminy oraz kryteriów wyboru osób, z którymi umowy najmu powinny być zawierane w pierwszej kolejności. Radni przyjęli dwie prawie jednobrzmiące uchwały dotyczące dodatków mieszkaniowych. Obie te uchwały trafią do wojewody. Dopiero wtedy zostanie rozstrzygnięty spór o to, która wersja tego dokumentu, opracowana przez grupę radnych czy przygotowana przez zarząd miasta, jest prawomocna. W czasie siódmej sesji radni dokonali nowelizacji miejscowego planu ogólnego zagospodarowania przestrzennego naszego miasta. Projekt zmian zreferował zastępca prezydenta Andrzej Kuśnierz. Więcej informacji z siódmej sesji przedstawimy trzynastego grudnia o godzinie osiemnastej dwadzieścia w programie Zielona Góra Rada Miejska. W środę na stacji uzdatniania wody w Zawadzie uroczyście otwarto pierwszą w Polsce stację mikrosit. Mikrosita funkcjonują w Zielonej Górze już od sierpnia bieżącego roku. Na uroczystości otwarcia obecni byli wszyscy, którzy przyczynili się do uruchomienia tej pionierskiej inwestycji w naszym kraju. Tradycyjnego przy takich okazjach przecięcia wstęgi dokonał prezydent Zielonej Góry Henryk Masternak. Zielona Góra stała się więc pierwszym miastem w Polsce, w którym jakość wody poprawia się stosując mikrosita. Mamy nadzieję, że za kilka lat zielonogórzanie będą mogli powiedzieć, że mają smaczną wodę.
Marzenia dzieci o mikołajkowych prezentach nie są, jak się okazuje, specjalnie różnorodne. Większość maluchów chce dostać klocki Lego albo deskorolkę. Są też jednak marzenia o maszynie do szycia lub wisiorku z medalikiem. Mikołaj odwiedzał we wtorek dzieci w wielu krajach świata. Jedne znajdowały upominki pod poduszką, inne w skarpecie, a jeszcze innym wręczał prezenty sam Mikołaj. Tak było na przykład w szkole podstawowej numer cztery przy ulicy Kingi. Od pewnego czasu tę sympatyczną rolę pełni tu nauczyciel historii i geografii Cega-, Cezary Jakubaszyk. Maluchom, którego rozpoznają, wcale to jednak nie przeszkadza. Chodzi o to, że żadne dziecko w czwórce nie wyszło szóstego grudnia ze szkoły nieobdarowane. W paczkach były głównie słodycze, owoce i maskotki, ale tu i ówdzie losowano też dodatkowo zabawki. Sponsorami byli jak zwykle rodzice. Nauczyciele zajęli się natomiast stroną organizacyjną całej imprezy. Warto dodać, że dyrekcja czwórki też dostała prezent. W paczce obok słodyczy była rózga. Grażyna Trociuk tłumaczyła ten fakt w ten sposób, że dyrekcji po prostu nikt się nie boi, a rózga może się przydać na niegrzecznych uczniów. Mikołajkowe emocje nieobce są również młodzieży. Świetnie bawili się uczniowie klasy pierwszej F w pierwszym liceum ogólnokształcącym. W przeddzień mikołajkowego święta obdarowali się wspaniałymi, własnoręcznie wykonanymi prezentami. Były wśród nich głównie maskotki, ale nie tylko. Mikołajkowa lekcja wychowawcza z panią Elżbietą Jastrzębską przebiegała w niezwykle miłej atmosferze. Na koniec zrobiono sobie nawet wspólną, rodzinną fotografię. Z mikołajkowym prezentem przybyli do słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku harcerze śpiewający i tańczący w zespole Chichoty. Młodzi artyści zaproponowali seniorom koncert piosenek harcerskich. Płonie ognisko i szumią knieje, śpiewali i młodzi, i ci nieco już starsi harcerze. Zespół Chichoty przygotowała do występu Irena Sobańska. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku Dyrekcja Okręgowa Dróg Publicznych w Zielonej Górze opracowuje korytarze przyszłych autostrad na terenie naszego województwa. W Zielonogórskiem planowana jest budowa trzech odcinków autostrady. Dwóch na kierunku wschód-zachód, A dwa i A dwanaście oraz A trzy na kierunku północ-południe. Wykonanie sześćdziesięcioośmiokilometrowego odcinka autostrady A dwa kosztować będzie cztery przecinek sześć dziesiątych biliona złotych. Zakład Gospodarki Komunalnej Mieszkaniowej zarządza dziś tysiąc dwieście pięćdziesięcioma budynkami komunalnymi w mieście. sto szesnaście z nich znajduje się na liście budynków wytypowanych do tak zwanych nadbudów. Chodzi oczywiście o pozyskiwanie nowych mieszkań metodą nadbudowywania dodatkowego piętra, tam gdzie pozwala na to ekspertyza techniczno-budowlana. Tym sposobem w ciągu minionych czterech lat pozyskano w Zielonej Górze sześćdziesiąt mieszkań, a dalsze siedemdziesiąt dwa są w trakcie przygotowania.
Do tematu nadbudów jeszcze wrócimy. Ciekawi jesteśmy kosztów budowy mieszkania przerobionego ze strychu. Czy są one dla inwestora korzystne i jakie problemy wiążą się z budową takiego lokum? Klub Honorowych Dawców Krwi Nafta przy Zielonogórskim Zakładzie Górnictwa Nafty i Gazu zorganizował wczoraj z okazji Górniczego Święta Barbórki akcję honorowego oddania krwi. Kilkunastu członków klubu Nafta otrzymało odznakę Zasłużony Honorowy Dawca Krwi pierwszego i drugiego stopnia. Dyrektor naczelny Zielonogórskich Zakładów Górnictwa Nafty i Gazu Tadeusz Kulczyk został uhonorowany odznaką honorową P C K przyznawaną za wieloletnią działalność w propagowaniu idei honorowego dawstwa. Zarząd Okręgowy P C K przyznał też cztery medale trzydziestopięciolecia honorowych dawców krwi za długoletnią działalność krwiodawczą. Otrzymali je Edward Dylewski, Marian Gawrych, Leon Lehmann oraz Mieczysław Wojciechowski. Niedawno Gazeta Lubuska opublikowała listę kilku firm o dziwacznych nazwach. Podano wtedy apel o zrezygnowanie z nazw dziwolągów językowych typu Gaśnicolex, Ślubex, Roverland. My dołączamy się do tego apelu. Nazwanie firmy na przykład Ślubex ma chyba podnieść prestiż tejże, bo komuś się może wydaje, że brzmi to bardziej europejsko. Niestety nie dla wszystkich. Jeśli już komuś tak bardzo zależy na międzynarodowym brzmieniu nazwy, to dlaczego nie zawiesić nad sklepem szyldu z napisem Hochzeit? W naszym odczuciu chyba trochę zbyt swojsko z kolei nazwano cukiernię Słodka Dziurka, ale chociaż po naszemu. Na coroczne spotkanie zaprosili w czwartek swoich klientów pracownicy Banku Handlowego w Warszawie S A. Gości powitał dyrektor istniejącego od czterech lat zielonogórskiego oddziału Marian Filipiuk, który powiedział, że bank handlowy ma ambicje obsługiwania najbogatszych. Przyszłość firmy przedstawił natomiast pierwszy zastępca prezesa banku Andrzej Sala. Na przykład planuje się wprowadzenie rozmów z klientami banku w ich miejscu pracy. Bank Handlowy w Warszawie S A w przyszłym roku będzie świętować swoje sto dwudzieste piąte urodziny. Gwarancje tego banku uznawane są na całym świecie. Muzea Zielonogórskie to hasło sympozjum naukowego, które odbyło się we wtorek w Muzeum Ziemi Lubuskiej. Inicjatorem spotkania było Polskie Towarzystwo Historyczne, a jego gospodarzem dyrektor Wydziału Kultury i Sportu Urzędu Wojewódzkiego doktor Andrzej Toczewski. W sympozjum uczestniczyli dyrektorzy wszystkich zielonogórskich placówek muzealnych, między innymi Jan Muszyński, Stanisław Kowalski, Barbara Kołodziejska i Włodzimierz Kwaśniewicz, a także przedstawiciele władz miasta z wiceprezydentem Mieczysławem Łapanowskim, pedagodzy, Naukowcy, studenci, uczniowie. Sympozjum, które nawiązywało do tradycji muzealnictwa w mieście, Andrzej Toczewski określił jako wielkie święto zielonogórskich muzeów. Polskie Towarzystwo Historyczne, które reprezentuje, działa już od czterdziestu lat, a jego pierwszymi członkami byli właśnie zielonogórscy muzealnicy. Sympozjum ma zaowocować w najbliższej przyszłości specjalnym wydawnictwem poświęconym tematyce muzealnictwa. W czwartek w szkole podstawowej numer trzynaście zebrali się ci, którym bliskie są sprawy dzieci i młodzieży. W spotkaniu uczestniczyli przedstawiciele samorządów uczniowskich i ich opiekunowie oraz zaproszeni goście. Wiceprezydent miasta Mieczysław Łapanowski oraz wicekurator oświaty Mirosława Marciniak. Debacie młodych przyświecały słowa Janusza Korczaka. Iść w świat dorosły, a jego zjawiska i prawa coraz wyraźniejsze. Od samorządu dzieci do parlamentu świata. Uczestnicy spotkania mówili między innymi o tym, czym zajmuje się samorząd uczniowski w szkole oraz co ułatwia, a co utrudnia pracę samorządu. W czasie obrad wybrano sześciu przedstawicieli szkół podstawowych do Młodzieżowej Rady Miasta. Młodych Zielonogórzan reprezentować będą Magdalena Dziubińska, Marta Taliszka, Agnieszka Wojtakajtis, Julita Kowalewska, Donata Tatka i Katarzyna Maj. Młodzieżowa Rada Miasta chce współpracować z Radą Miasta Zielonej Góry i stać się jej organem doradczo-opiniodawczym w sprawach dotyczących dzieci i młodzieży. Poza tym Rada Młodych Zielonogórzan ma zamiar propagować ideę demokratycznej edukacji młodzieży. Jak podkreślił w czasie spotkania Mieczysław Łapanowski, wiceprezydent miasta, już od najmłodszych lat trzeba uczyć się demokracji, aby później zabrać się do konkretnej pracy. W piątek w auli Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia rozpoczęły się przesłuchania uczestników dwudziestego konkursu bachowskiego imienia Stanisława Hajzera. Młodzi muzycy wykonują solo jedną część sonaty, partity lub suity Jana Sebastiana Bacha oraz dowolny utwór z towarzyszeniem fortepianu. W konkursie biorą udział uczniowie klas instrumentów smyczkowych szkół muzycznych pierwszego i drugiego stopnia. Impreza zakończy się koncertem laureatów, który odbędzie się w niedzielę w Filharmonii Zielonogórskiej. Początek godzina osiemnasta. Na wieczór poświęcony Andrzejowi Strumille i jego twórczości zaprosiła w czwartek do Galerii Ujaćki rodzina Kurzawów. Profesor Andrzej Strumiłło, malarz, grafik, ilustrator, od lat zaprzyjaźniony jest z Eugeniuszem Kurzawą. Na czwartkowym wieczorze Andrzeja Strumiłły gospodarze zaprezentowali wspólne dzieło napisane przez profesora i Eugeniusza Kurzawę pod tytułem Kultura i środowisko. Lidia Kurzawa recytowała zaś wiersze Andrzeja Strumiłły pochodzące z tomów Moje i Jak. Sam profesor pojawił się jedynie na ekranie za pośrednictwem magnetowidu. Podczas nagrania dokonanego w domu nad Czarną Hańczą profesor wygłosił swoje przesłanie do gości wieczoru.
Psalmy i Apokalipsa to tytuł wystawy Andrzeja Strumiłły, która być może zostanie zaprezentowana w Zielonej Górze. W miniony czwartek zainicjowała działalność Galeria Piwnica. Znajduje się ona w tym samym miejscu co Galeria G, to jest przy ulicy Wrocławskiej siedem. Otwierana w czwartek wystawa zatytułowana Miejsca Własne przedstawia pracę studentów Instytutu Wychowania Plastycznego Wyższej Szkoły Pedagogicznej tworzących pod kierunkiem profesora Jana Bedryszaka. Na zakończenie jeszcze kilka słów o pogodzie. Na najbliższą dobę przewiduje się zachmurzenie duże z większymi przejaśnieniami. Rano opady deszczu. Temperatura w nocy dwa stopnie Celsjusza, jutro aż jedenaście stopni powyżej zera. Wiatr słaby, umiarkowany, w dzień dość silny, porywisty, południowo-zachodni i zachodni. O godzinie czternastej termometry w Zielonej Górze wskazywały trzy stopnie Celsjusza, a barometry tysiąc jeden hektopaskali, to jest siedemset pięćdziesiąt milimetrów słupa rtęci. Przewiduje się wolny spadek ciśnienia. I to już wszystko w dzisiejszym przeglądzie tygodnia. Przypominam, że gościem komentarza tygodnia będzie wiceprezes Zielonogórskiego Klubu Żużlowego Władysław Szczepuła. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.